Witajcie z powrotem w kolejnym materiale. 10.12 zapowiada się na bardzo interesujący patch. Będzie zawierać w sobie nie tylko zmiany do bohaterów, ale też bardzo interesujące update'y do elementalnych smoków, run oraz Ghosta. Dzisiaj właśnie przyjrzymy się tym głównym zmianom systemowym. Nie omówimy za bardzo zmian bohaterów, jako że uważam, że nie są aż tak interesujące. Natomiast właśnie zmiany w runach i smokach myślę, że mogą w bardzo poważny sposób wpłynąć na metę w najbliższych tygodniach. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o pozostawieniu suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zbliżamy się naprawdę w zawrotnym tempie do pierwszego tysiaka, za co Wam bardzo dziękuję, jestem niezmiernie wdzięczny. Nie przedłużając już bardziej, zaczynamy. Na pierwszy ogień lecą zmiany z elementalnymi smokami i tutaj przede wszystkim mamy zmiany Clouda oraz Infernala. Zaczniemy od Infernala, który teraz wraz z pojawieniem się Infernal Riftu, czyli tej transformacji całego terenu na Summoner's Rift, stworzy dodatkowe blast cone'y niedaleko Grompa oraz zaraz przy bramach baz. Są to dodatkowe 3 blast cone'y, dają możliwość wejścia na teren i to jest moim zdaniem bardzo ważne, dają możliwość wejścia na teren przeciwnej bazy, zaraz tam koło inhibitorów, bez żadnego użycia flasha, dasha czy czegoś innego, czyli mamy możliwość, aby zarezerwować te umiejętności na wyjście stamtąd zaraz po tym, jak wskoczymy z blast cone'a. Dodatkowo bardzo podobnie zadziała pojawienie się Cloud Riftu, który zamiast Blast Cone'ów będzie teraz spawnować dodatkowe Scryer's Bloomy, czyli te kwiatki, które wypuszczają falę wizji przed siebie. Te dodatkowe kwiaty będą spawnować się znowu przy bramach bazy, ale też niedaleko Tribuszu. Są to bardzo ciekawe miejsca, ponieważ da to możliwość zarówno na botlane, jak i na toplane na większą kontrolę wizji. Cloud Rift otrzymuje jeszcze jedną bonusową zmianę i będzie to zwiększenie prędkości ruchu poza walką w obszarach, w których działa ten jakby ulepszony wiatr. Wcześniej było to 20% dodatkowego movement speeda poza walką, teraz to będzie aż 35%, czyli mamy dodatkowe 15% movement speeda. Będzie to bardzo ważna zmiana, szczególnie właśnie w tych miejscach obok buffów, gdzie bardzo mocno to wpływa na nasze potencjalne roamy, jak i właśnie zmianę samej linii. O ile zmiana w samym Drake Picie, no nie będzie to zauważalne, bo tam zazwyczaj dodatkowy movement speed nie jest potrzebny, jako że jest to bardzo mały obszar, o tyle właśnie w buffach myślę, że jest to bardzo, bardzo istotna zmiana. Przejdziemy teraz do zmian w runach i tutaj mamy jako pierwszego Guardiana, który otrzymuje naprawdę bardzo ciekawe buffy, które przede wszystkim ułatwią użytkowanie tej runy i sprawią, że będzie dużo przyjemniejsza do wybierania dla supportów. Przede wszystkim zasięg zostaje zwiększony. Wcześniej to było 175 jednostek, teraz to będzie 350. To jest podwojenie tego zasięgu, bardzo przyjemna zmiana. Druga zmiana bardzo istotna, ponieważ zmienia sposób aktywacji. Wcześniej osłona została załączona za każdym razem, kiedy otrzymaliśmy jakiekolwiek obrażenia. Nieistotne to było, czy to były 20 obrażeń na przykład od monstera w dżungli, czy może po prostu Scorch nas palił, czyli ta runka z czarnoksięstwa. Tak czy inaczej osłona została załączana i szło to wszystko na cooldown. Teraz będzie to całkowicie zmienione, ponieważ obrażenia, które aktywują osłonę, muszą przekroczyć w early game 75 punktów obrażeń do maksymalnie 200 w late game, czyli w zależności od naszego poziomu ten próg się cały czas zwiększa. Oczywiście ten próg zostaje zniesiony całkowicie, jeśli nasz cel Guardiana otrzymałby obrażenia śmiertelne, wtedy tak czy inaczej ta osłona zostaje odpalona. Sama siła osłony też zostaje zwiększona. Wcześniej to było od 70 do 150, teraz to będzie od 80 do 200, czyli w late game mamy dodatkowe 50 punktów życia. To jest naprawdę masywna zmiana, całkowicie zostaje usunięty w zamian za to movement speed z tej osłony, czyli tutaj tracimy movement speeda na rzecz po pierwsze silniejszej osłony, po drugie osłony, która odpala się na faktycznie istotne obrażenia, a nie tam na jakiś przypadkowy autoatak lub W Morgany. I dodatkowo mamy większy zasięg, co sprawi, że będzie dużo łatwiej nam triggerować tą runę, szczególnie na bohaterach melee typu Braum, typu Tahm Kench, typu Rakan, gdzie ci bohaterowie no, muszą najpierw podejść do sojusznika, aby ją aktywować. Na Enchanterach myślę, że ta runa też będzie bardzo mocna, mimo wszystko, mimo że tracimy tego movement speeda. Kolejnym keystone'em, który dostaje, no, można powiedzieć, delikatnego reworka, jest Predator. Predator był używany i właściwie nadal jest używany głównie przez dżunglerów. Riot chce to zmienić, aby może niektórzy supporci się też na to połasili. I teraz tak, cooldown zostaje mocno obcięty. Wcześniej to było od 150 do 100 sekund, w zależności od poziomu naszego. Teraz to będzie od 100 do 70, czyli wcześniejszy max, teraz będzie minimum. Bardzo przyjemna zmiana. Obrażenia zostają w zamian za to zmniejszone i to właściwie o połowę. Wcześniej to było od 60 do 180, teraz będzie to od 30 do max 90, czyli tutaj mocne, mocne obcięcie. W zamian za to lepsze skalowanie z naszego AP. Dodatkowo Predator już nie będzie miał cooldownu na starcie gry. To jest minimalna zmiana, bo aby aktywować Predatora tak czy inaczej trzeba mieć buciki zakupione. Zmienia się też sam sposób aktywacji. Wcześniej musieliśmy przez chwilę channelować, tak aby rozpocząć większy movement speed wraz z tymi bonusowymi obrażeniami na impakcie. Teraz tego channelu już nie będzie, będziemy aktywować od razu. Wcześniej też dostawaliśmy duży burst movement speeda, który bardzo szybko malał do 45% bonusowego movement speeda. Teraz zostaje to zmienione, gdzie będziemy startować powoli i rozpędzamy się do tych 45% w ciągu półtorej sekundy, jeśli idziemy w kierunku wrogiego bohatera. Zmienia się też czas trwania tego dodatkowego movement speeda wraz z obrażeniami. Wcześniej to było 15 sekund, teraz to będzie 10, czyli tutaj mamy nerfa, mamy też nerfa w postaci obrażeń, mamy buffa w postaci cooldownu i to dosyć dużego buffa. Jestem ciekawy, czy niektórzy supporci chcieliby tego używać. Na przykład taki Alistar czy Blitzcrank może być ciekawą opcją z tą runką. Zobaczymy, jak się meta zachowa, czy gracze będą chcieli coś takiego potestować. Mamy jeszcze trzy zmiany do run i będzie to na początek Unflinching, runa, która daje nam dodatkowe tenacity, tak, czyli odporność tak naprawdę na ceceki w zależności od ilości użytych przez nas summoner spelli. Jeżeli nasze summoner spelle są na cooldownie, dostajemy dodatkowe odporności na ceceki. Bardzo fajna runa, a jednak nie używana przez większość graczy. Ta runka dostaje reworka w postaci aktywacji tego bonusu. Wcześniej, tak jak wspomniałem, było to dodatkowe tenacity w momencie, w którym użyliśmy summoner spella. Teraz bazowo dostaniemy 10% tenacity wraz z 10% odpornością na slowki. Natomiast te wartości zostaną zwiększone do 20% w zależności od naszego brakującego życia. Największe wartości, czyli te 20%, będzie osiągnięte w momencie, w którym będziemy mieli 30% naszego życia, czyli im mniej życia, tym jesteśmy odporniejsi na ceceki. To będzie bardzo ważna runa, myślę, dla supportów engage'ujących typu Leona, Thresh czy Blitzcrank Nautilus, ale też myślę, że dla tanków będzie to bardzo ciekawa runa, jako że mają dużo życia i te 30% życia nadal będzie wartością, w której no możliwe, że przeżyją, a odporność na ceceki właśnie może im to ułatwić. Niedużego reworka dostaje też Approach Velocity, czyli runa, która dawała nam movement speed w zależności, czy scecekowaliśmy jakiegoś wrogiego bohatera lub nasz sojuszniczy bohater był pod wpływem jakichś umiejętności, które blokowały jego ruch. Teraz całkowicie zostaje usunięty ten element, który działałby w zależności od naszych sojuszniczych bohaterów. Natomiast zostaje zwiększony movement speed, który otrzymujemy w momencie, w którym poruszamy się do przeciwnego bohatera, który jest pod wpływem ceceków. Ta wartość to jest w tym momencie 7,5% i zostaje to zwiększone dwukrotnie, czyli do 15%, jeśli to my nakładamy CCK na danego bohatera. Była to runa bardzo niszowa, używana głównie na przykład na Aszce i nadal ta runa taka właściwie pozostanie. Myślę, że innych bohaterów oprócz Aszki, właśnie Olafa, tutaj próżno szukać, jako że jest to dosyć niszowa runa, ale te 15% movement speeda mam wrażenie, że będzie bardzo potężne właśnie na tych bohaterach. Sprawi to, że właściwie ucieknięcie przed takim Olafem, który rzuca w nas toporami, będzie no, praktycznie niemożliwe. Ostatnią maleńką zmianą w runach jest Taste of Blood, czyli leczenie się przy zadaniu obrażeń. Jest to runka z czerwonego drzewka i teraz jeśli użyjemy tej runki, będziemy widzieli mały boksik z cooldownem, czyli będziemy po prostu mogli lepiej śledzić, kiedy możemy użyć tej runki, żeby się uleczyć. Będzie to po prostu zwiększało naszą możliwość ładnego prokowania tej runy. Nic wielkiego, tak naprawdę bardzo minimalna zmiana. Ostatnią zmianą, którą dzisiaj omówimy, jest bardzo konkretna zmiana dla Ghosta. Mały rework tego Summoner Spella sprawi, że teraz prawdopodobnie stanie się metą dla wielu, wielu bohaterów. Przede wszystkim movement speed zostaje zmniejszony. Wcześniej to było od 28 do 40% dodatkowego ruchu. Teraz to będzie od 20 do 40, czyli tracimy efektywnie na początku 8 dodatkowych procentów, w późniejszej fazie gry 5. Natomiast w tym momencie na live, jeżeli użyjemy Ghosta, mamy 2 sekundy takiego ramp-upu, tak? Czyli zaczynamy bardzo powoli, ale coraz bardziej to przyspieszamy, coraz bardziej przyspieszamy i wtedy otrzymujemy ten maksymalny bonusowy movement speed. Zostaje to całkowicie usunięte, czyli kliknięcie Ghosta da nam od razu cały efekt tej runy w tym momencie. Cooldown zostaje też zwiększony od 180 sekund do 210. Bardzo ciekawą zmianą jest dodanie dodatkowych sekund teraz do Ghosta. W zależności od poziomu naszego bohatera będziemy otrzymywać od 4 do 7 dodatkowych sekund, jeśli zabijemy wrogiego bohatera lub otrzymamy asystę. To w jakimś stopniu przypomina efekt resetu na killu, tak jak na przykład Dariusz na swoim ulcie, Kha'Zix na swoim ewoluowanym E czy Tristana na W. Tego typu efekty są bardzo potężne, szczególnie w teamfightach, gdzie mogą bardzo często się powtarzać. Obawiam się, że Darek z Ghostem będzie teraz jeszcze bardziej metą niż kiedykolwiek wcześniej, a już teraz jest jednym z najmocniejszych toplanerów. Dodatkowo wcale bym się nie zdziwił, jeśli Ghost będzie grany na przykład na AD carry. AD carry, na którego biegnie taki Darek czy inny bruiser rozwścieczony, który chce go zamordować, nie ma za dużo co zrobić, jeśli nie jest bardzo specyficznym bohaterem typu na przykład Lucian, typu na przykład Ezreal, który może uciec przed takim bohaterem.
Dlatego też myślę, że zobaczymy zmianę w mecie, jest to bardzo możliwe, że hypercarry będą brać teraz Ghosta. Dodatkowo fakt, że nie będzie teraz tego rampumpu, który w jakimś stopniu sprawiał, że Ghost nie był aż tak fajny, ponieważ musieliśmy te 2 sekundy poczekać, aż zacznie działać w pełni. Teraz po wciśnięciu Ghosta dostajemy od razu od 20 do 40% movement speeda i lecimy. Będzie to dużo, dużo ciekawszy wybór dla AD Carry. Zobaczymy, czy zostanie to jakkolwiek zmienione. Myślę, że coraz więcej bohaterów będzie chciało się skusić na tego Summoner Spella. I tak oto podsumowaliśmy zmiany nadchodzące w 10.12, czyli w najbliższy wtorek prawdopodobnie, jeżeli Riot czegoś nie zmieni. Dajcie znać, co wy sądzicie w komentarzach. Z jakiegoś powodu mam wrażenie, że nadchodzi meta po prostu movement speeda. Cloud Drake dostaje buffa na movement speed, Predator dostaje, no co prawda nerfa na movement speed, ale ogólnie użytkowość tej runy będzie podniesiona, więc znowu movement speed wchodzi w metę. Dodatkowo jeszcze mamy do tego Ghosta, który też dostaje w rezultacie całkiem spore buffy. Guardian traci movement speed, ale to jedyny nerf w kierunku movement speeda, jaki widzimy w tym patchu. Tak więc dajcie znać, co wy sądzicie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam za obejrzenie całości i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!